Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym pokażę wam, jak odblokować zawartość w nowym DLC. Wiele z nas ma ten problem, właściwie cały ten kraj, ponieważ dużo rzeczy w nowym DLC mamy zablokowane, ale są sposoby, żeby te rzeczy odblokować i bawić się na nowym update'cie i oczywiście te sposoby wam w tym odcinku pokażę. Działają one i na PC-ta, i na konsolę. No tylko od razu uprzedzam na starcie, że sposób nie wiadomo, czy jest akceptowany przez Rockstara. Nie wiadomo, czy za to jest ban, czy za to nie ma bana. Nie wiadomo, czy tutaj jest, ponosimy tutaj jakieś ryzyko. W sumie już widziałem kilka osób, które pisało do supportu, no ale w sumie support nie dawał jakichś sprecyzowanych odpowiedzi, tak jakby w ogóle sami nie wiedzieli, czy banować za to, czy nie banować. W każdym razie, jeżeli korzystacie z tego sposobu, to robicie go na swoją odpowiedzialność, nie ponoszę tutaj odpowiedzialności za wasze konta. Także zastanówcie się, czy aby na pewno chcecie ryzykować, kiedy to jest takie niepewne. Chociaż większość osób mówi, że za to się nic nie stanie, ale no <laughs> nigdy nic nie wiadomo. Jakby ktoś się też zastanawiał, dlaczego jest taka dziwna jakaś audio, to nagrywam ten film dla was w nocy, żebyście go mieli na rano. Jestem po 12-godzinnym live'ie, więc nie miałem okazji go nagrać wcześniej i też tak przy okazji dziękuję wszystkim, co byli na tym live'ie, ponieważ pobiliśmy rekord. W pewnym momencie było nas na live'ie 8000 osób, także dziękuję każdej osobie, która dołożyła tą cegiełkę do tego rekordu. W każdym razie przejdźmy już do poradnika. Pobieracie program, który widzicie na ekranie. Jest on w zupełności darmowy, ale na 7 dni. Po 7 dniach trzeba za niego zapłacić, ale nie ma tutaj obowiązku podpięcia karty kredytowej albo innej metody płatności, także nie będzie jakiejś autozapłaty. Po prostu po 7 dniach program was się spyta, czy chcecie kupić płatną licencję, ale to już jest wasza decyzja, co wtedy zrobicie. W każdym razie tutaj widzicie całe pobieranie. Jeżeli gracie na PC-cie, ten program wam w zupełności wystarczy, nic więcej nie potrzebujecie, oczywiście jeżeli tu już wszystko zaznaczycie. Jeżeli gracie na konsoli, to potrzebujecie dwa programy. Teraz go widzicie po prawej stronie. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie. No i też pamiętajcie, że żeby korzystać z tego sposobu na konsolę, to musicie mieć komputer, który ma możliwość udostępniania Wi-Fi. No, najlepiej jakby byłby to laptop. Jeżeli macie taką możliwość, no to w programie wszystko wam się powinno wyświetlić. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to będą tam wyskakiwały wam powiadomienia. Tutaj mamy akurat wszystko dobrze, ale gdziekolwiek gracie, najpierw odpalacie Avasta, zaznaczacie region na dole. Oczywiście polecam tutaj Niemcy, bo są niskie pingi, no i oczywiście tam też wszystko mamy odblokowane. A następnie zaznaczamy to zielone kółeczko na górze i wtedy nas tutaj powinno połączyć. Jeżeli nas połączy na PC, to już w zupełności wystarczy, możecie odpalić grę. Ale jeżeli gracie na konsoli, to skupmy się teraz tutaj na programie po prawej stronie, ponieważ tutaj teraz musicie zaznaczyć w tym okienku Avast, ponieważ z tego programu korzystamy.
No i tutaj klikamy później start. I teraz, kiedy to zrobimy, kiedy nam się wszystko połączy, przechodzimy na naszą konsolę. Ja mam tutaj Xboxa. Wchodzimy w system, ponieważ musimy zmienić lokalizację. Ja z racji tego, że ustawiłem Niemcy, no to tutaj trzeba też te Niemcy ustawić. Tutaj się uruchomi ponownie konsola. Tak to wygląda na Xboxie, nie wiem, jak to wygląda na PlayStation, ale wydaje mi się, że bardzo podobnie. Jak coś, to piszcie w komentarze. W każdym razie, kiedy nam się konsola zrestartuje, wchodzimy w ustawienia sieci i tutaj powinien się pojawić na liście nasz hotspot, z którym się połączymy. Nie łączymy się z naszym Wi-Fi, tylko z naszym tutaj hotspotem. On nazywa się Connectify Me, domyślnie w tym programie. I tutaj wpisujemy hasło, które też widzimy w programie. Tutaj właśnie w zaznaczonym miejscu. Przepisujemy te dane, klikamy połącz, czekamy, aż tutaj to połączenie dojdzie do skutku. Kiedy nam się wyświetli komunikat, że jest wszystko w porządku, no to nie zostało nam nic innego, jak po prostu wycofać się z ustawień, wejść w gry i aplikacje, no i oczywiście uruchomić nasze GTA 5. I jeżeli wszystko zrobiliście dobrze, to zaraz po wejściu do online odpali wam się cutscenka, która nie jest dostępna normalnie w Polsce. Właśnie o tym mówię. Jeżeli to wam się odpali, to znaczy, że wszystko zrobiliście dobrze.
Announcing the grand opening of the Diamond Casino and Resort. Play around. Escape the ordinary. An exclusive luxury adult playground with limitless indulgences. Binge and give in to temptation in our VIP casino. Play table games, slot machines, bet on horses.
Lonely Stepbrother takes the race.
Spin the lucky wheel to win prizes or a new luxury car. Depraved nightlife, world-class luxury shopping. Or relax on the roof terrace and swing by the hot tubs and infinity pool. The party doesn't have to stop. Spend your money sensibly by purchasing a luxury penthouse complete with lounge, guest bedrooms, home theater, bar, private tables, spa, and an office. Penthouse owners can play high-limit tables and chill in the VIP lounge with other people of a certain caliber. Give in to your whims and desires and an experience you'll never forget until you do. Private, pristine, impeccable. The most exclusive casino in San Andreas. The Diamond Casino and Resort. Play around.
No i teraz wchodzimy do gry. Tam będzie oczywiście jeszcze cutscenka wprowadzająca, ale sprawdzamy, czy nam po prostu wszystko działa. Jak widzicie, gram na Xboxie, mogę tutaj zakręcić kołem fortuny. <laughs> Zobaczymy, czy nam coś tutaj fajnego wydropi. Na razie losowałem tym kołem dwa razy, ale nic fajnego się nie pojawiło. To może chociaż tutaj. No, samochodu nie będzie, bo nas ominął.
Oj, chyba, a nie, dobra, jednak będą żetony kasynowe, no z których tutaj już będziemy mieć jakiś użytek, bo normalnie w ogóle one nie są dostępne, w ogóle ich nie możemy zdobyć, co jest dziwne, bo nie możemy nawet za to zrobić zakupów w sklepie, ale to już mniejsza z tym. Tutaj sprawdźmy może sobie automat też, czy wszystko działa. No jak widzicie, też tutaj mogę normalnie siąść, mogę tutaj zagrać, także sami widzicie, że wszystko tutaj działa należycie. Także myślę, że poradnik wam się przyda. Mam nadzieję, że wam się podobał. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle wam taki poradnik wrzucić, ponieważ nie do końca <laughs> lubię takie formy odcinka, zwłaszcza kiedy to jest taka jedna wielka kombinatorka. Ale mam nadzieję, że sposób wam się przyda, że nie będziecie mieć z tym problemu, no i że będziecie się bawić dobrze w tym update'cie. Tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, w razie czego wpiszcie w komentarzach. Zapraszam na live'y, zachęcam do oglądania odcinków, ponieważ będzie ich w najbliższym czasie bardzo dużo. No i trzymajcie się, do następnego, miłego dnia wszystkim, cześć.